Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym, a właściwie już ostatnim odcinku z gry The Creaks. Tak jak patrzyłam, to jest 51. ostatnia scena. Pani Marcinko, a proszę tu się nie śmiać. Ja wiem, że pani wcielenie jest zła i wszystko co złe by tutaj chciała uczynić. No, ja to bardzo dobrze wiem. No, w każdym razie dzisiaj no, ostatni odcinek z Marcinkiem, z ciemnymi Marcinkami, z panią Marcinkową i tak dalej. No, jaka będzie kolejna seria, to zobaczymy. Dobrze, pani Marcinkowa, bo jak ja bym tak stanęła tu z panią. Tak, i dziękuję bardzo. No, ostatnio tutaj odkryliśmy, że można utonąć na tej grze. Całkiem spoko. Dobrze, teraz tu. Tylko zaraz, niech ja to wyliczę. 2, 4, 6, 8, 10, 11. A jak stanę tu, to jest 2, 4, 6, 8, 10. Bo panią Marcinkową trzeba przesunąć tak, żeby mi znowu zaczęło światło łapać. Pani Marcinkowa, proszę się przesunąć. Nie juszcz mnie. Proszę mnie nie juszczyć. Dobra, Marcinek, złaź. To muszę chyba odtegować. A może i nie odtegować? A ja ją przesunę. O tak, będzie wtedy jeszcze dalej. Nie, tu nie przeskoczę, ale tu na górze mogę przeskoczyć. Weź, o właśnie, smrodkuj na nią. I teraz mi się na dole powinno zapalić. Jest, dobra, mamy to. Mamy to, super. Powiem wam, że jakoś... Nie, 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 pani Marcinkowa, jeszcze raz. Pani Marcinkowa jeszcze raz, bo ja zepsułam. Nie, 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 idź tam pani Marcinkowa. Nie, nie, rób se pani Marcinkowa, co chcesz. W każdym razie smutno mi trochę, że ta gra się kończy. Była taka dość specyficzna. Ciekawa dość, no. Zagadki były fajne, zagadki mi się... O! Głębia, mamy obraz. Zagadki, no, nie, najgorsze były te obrazy interaktywne w niektórych przypadkach, ale tak to ogólnie fajnie, nie? I to było moje pierwsze spotkanie właśnie z tego typu grą, od tego studia. Studio... Wiem, że stworzyło Machinarium bodajże. Tak mi się coś wydaje. Nie wiem, czy jeszcze będę łapała się ich gier, zobaczymy. Ale tutaj, tu było fajnie. O, i teraz jak Marcinek schodzi, było widać, że ma ten kaganek oświaty i ten swój. O, znowu trąbę mamy. O, zaskakuj, zaskakuj, powrotu nie będzie. O, i pani Marcinkowa, dzień dobry. Ha.
I co mi to zaświetla? Zaświetla mi ostatnie. I trzeba byłoby, żeby zaświetliło mi pierwsze, tylko... Dobra, czekajcie, bo ja mam wrażenie... Cześć, pani Marcinkowa, proszę się... Ej, no ale przecież ona nie stała na drabince! Ona stała obok! No dobra, może taka bliskość z panią Marcinkową niewskazana. Dobra. Aha. Czyli tu stoimy podobnie. To robi gdzie? To robi co? To robi prosto, dobra. A daj tu. Aha. O, to ja wiem. Złaź, Marcinek. O, i pani Marcinkowa jest teraz przesunięta. Daj trąbę. Okej. I teraz ja mogę... Nie, jeszcze nie tak. Panią Marcinkową trzeba przesunąć na drugą mańkę. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, tędy. Ona jest już maksymalnie przesunięta. Teraz muszę poczekać i zrobić tak. O. I patrzcie, ja wylezę na górę, ona wylezie tu, my to odtegujemy. O, i już teraz mamy dwa słonie skierowane tak, jak powinno być. No i teraz jeszcze sobie deptem zrobię środek i będzie. Dobrze. O, to jest czasóweczka i sobie już mogę przechodzić, patrzcie. Cieszy mnie w tej grze również to, że na przykład takie mechaniki, jak tutaj teraz z tą trąbą słonia, na sam koniec zostało dodane. Nie było tak, że na sam początek do środka gry wwalą wszystkie mechaniki, a potem je przeplatają, nie? Tylko to było nam tak bardzo fajnie dawkowane. Macie, takiej drabiny też jeszcze nie mieliśmy. Ło, jaka piękna kraina. Pani, czemu to jest pani tam z gołą tą siedzi? No dobra, nie będę się interesować. Tam na górze jeszcze pan Kwiatek siedzi, mruga. To bardzo śliczne. Ja lubię tego typu właśnie miejscóweczki. Jest, mamy nasz simsowy kryształ do kaganka oświaty. Możesz go, Marcinek, wziąć? Czekaj, bo jakieś plemniki zaczęły tutaj latać. A, one go odczepiły, dobra. Dobra, wracaj, Marcinek, jeszcze raz. I bierzemy. No ty się nie drapnie zastanawiaj, tylko bier. Tak, tutaj w ten kaganek.
Tak, zamykaj, póki nie uciekło. Tak, piękne nóżki nieśmigane. Dobra, to my wracamy w takim razie, bo my go naszej aktywistce mamy zanieść. Patrzcie, jaka inteligentna winda. Zawsze wie, kiedy ja chcę przejść. Nie, ale ta jaskinia tutaj jest pięknie zrobiona. Bardzo mi się podoba. Marcinek, czy ty teraz cały czas będziesz tak wolno chodził z tym kagankiem? Mam wrażenie, że wcześniej szybciej troszkę chodził. Dobrze, tylko teraz pytanie, jak my tam przejdziemy, bo jeżeli my mamy wracać tą samą drogą, to tutaj po lewej trzeba było depnąć, prawda? Jaki bajer, patrzcie, idziemy i nam to oświetla. I patrzcie, nie działa nam nasza Katarynka. Aha, to tak to teraz zrobili, fajne. No co, Marcinek, dalej? O, to żeż fajnie pomyślałeś, tak. Napompować wodą. O, i nasza aktywistka jest. Dalej płaszcza nie zdjęła, żeby skrzydła rozwinąć, no ale dobra. Tak, mamy to, udało się. Chodź, chodź. No Marcinek, tak na dobrą sprawę, ty mógłbyś się obrócić, nie? Tak, na górę, dobrze. Mam nadzieję, że na dalszym poziomie on już będzie chodził normalnie, nie będzie tak, wiecie, dreptusiał, bo to strasznie wolne jest. Wcześniej mam wrażenie, że on szybciej biegał. Jaki wąż rzeczny. Dobra, to tutaj mniej więcej w tym miejscu to... Dobra, Marcinek normalnie chodzi. Tutaj ta masakra się stała z tym, że został zażarty. I teraz jeszcze pytanie, gdzie ta bestyja jest, nie? O, a tu takie pani tajne skrytki miała, no. My to nie rozpatrzcie, musieliśmy się z burkami ze wszystkim męczyć, a wystarczyło zdjąć plakat i przycisk sobie zrobić, nie? Jaka muzyka w ogóle teraz się zrobiła ciekawa.
A teraz tak się zastanowiłam, czy po drodze, jak pominęliśmy jakiś obraz, czy możemy do niego wrócić. Dlaczego o ten tutaj był pominięty po prawej. Bo ja wtedy byłam przekonana, że go zrobiłam na ostatnim odcinku i ten, bo bardzo często kończyłam odcinki obrazami. I właśnie go pominęłam. Ale już tak jak mówiłam, system tych save'ów i wczytywania poziomów gry, które już przeszliśmy, jest fajny, więc myślę, że ja sobie po... O, małżeństwo Marcinkowe. Ja sobie po zakończeniu serii nadrobię być może pod kątem achievementów to wszystko. Zobaczymy. Dobra, tylko ja teraz mam takie pytanie. Dlaczego my jedziemy na sam szczyt, gdzie bestia była na dole? No mnie zastanawia, do czego my teraz idziemy, do czego zmierzamy. Ale też mamy taki fajny przelot przez te wszystkie, słuchajcie, poziomy, które przechodziliśmy, nie? Tutaj te windy, burki, nie burki, meduzy. O, patrzcie, ile ich tu, panowie Marcinkowie. Nie, fajny taki przeglądzik. Tutaj właśnie po lewej chyba po raz pierwszy zaczynaliśmy właśnie działać z mrocznymi Marcinkami. Mroczusie tutaj właśnie były. No, później pani Marcinkowie, kozy. Na początku same burki. Człowiek jeszcze myślał, że gra będzie taka prosta i przyjemna, potem się pojawiły meduzy. Powiem wam, że meduzy miały fajny ten swój system chodzenia, nie? Trzeba było kombinować, którędy ona poleci, którędy ona się opuści i tak dalej, nie? I patrzcie, ile różnych rodzajów wind oni tu mają. O, o meduzie i o burku mowa na dole były. Właśnie, tu, o, tu meduza, tutaj taka winda, tam taka winda, tutaj wyciąg, o, tutaj jeszcze ukryta wajcha, o, i drabina. No też widzę, drabina się pojawia, to wiem, że tędy mam wleźć. Ona śmiesznie skacze po tej drabinie. No tu, tam, widzę, idę ciągle za tobą. O, tutaj właśnie te platformy jeżdżące, a jeszcze też jeździliśmy takim wagonikiem. Tym wagonikiem chyba teraz jechać już nie będziemy. O, tu kolejna platforma. I patrzcie, ile różnych platform i ile różnych długości tych platform również, nie? Tam przedtem jak długo jechaliśmy, teraz tutaj krótsze, też jakieś przejścia. Fajnie, fajnie to jest wykombinowane, że nawet sam koniec i przegląd tego wszystkiego tak troszkę już z innej strony, ale też cieszy, nie?
No tam, tam, już idź. No, Buruś po lewej śpi. Tak, tutaj coś się śmiałam, że skarpety i gacie się suszą. Nie, my serio chyba na samą górę w tym momencie zmierzamy. Nie, bo ja się teraz nastawiłam, że my będziemy chyba Kreta ratować, tak? A mi się wydaje, że ona mnie wyprowadza na samiutką górę, żebym ja sobie już wróciła. A zdobyłam tylko dla niej to światełko i tyle. No nie wiem, zaraz się przekonam. Mam takie wrażenie, że... O, jest mam ptak. A, to tu jest bestyja, dobra. Dobra, czyli jakoś będziemy z nią walczyć w takim razie. No, oficerze Dudek, proszę tu nie kozaczyć. No, siema, siema. Patrz, latarnię mamy, zdobyliśmy! Dalej mnie cieszy, jak on się ekscytuje, naprawdę. Macie trąbki w nagrodę. Mhm, czyli teraz mamy tajny plan. Dobra, ty na górę. Jak to będzie wyglądało? Po co ona w ogóle taką szkaradę stworzyła? Mi się wydaje, że ten projekt po prostu wymknął jej się spod kontroli. Dobra, my idziemy w takim razie, póki bestyja nas nie widziała. Marcinek, skacz. Ty z tym światłem to tutaj możesz dużo przegrać, wiesz? Ptaku, ptaku, teraz ty graj. Może on, wiecie, jest jakimś mistrzem muzycznym, ta bestia, i go denerwują takie dźwięki, nie? Dobra, bestii, dobra się tam. Dudek, ty nie czekaj, tylko chodź. Mi się wydaje, że to jest teraz dobre miejsce do przejścia. Dobra, chyba zdążyliśmy. Super. No, Dudek, nie przejdziemy. Teraz dobrze byłoby, żeby ta. Aha, teraz ty idziesz grać, ja mam iść sama, dobra. On go odciągnie. Bo mogła aktywistka tam pograć. Też by dała radę, dobra. Dobra, Marcinek, ty tam się nie kurcz, tylko chodź. Teraz to jest chyba dobry moment, mi się wydaje. Co, my będziemy musieli go tym naszym kagankiem oświaty jakoś oślepić, czy jak?
No Marcinek, pokażesz jak grasz. Coś mi się wydaje. Serio? Serio miałam w niego skoczyć? No wiecie, tak Marcinek się zastanowił. Patrzcie, krecik żyje nasz. A tak myślałam, że jak połknął w całości, to raczej nie strawił. A tak Marcinek stanął nad tą przepaścią i tak ni w lewo, ni w prawo, nic co. No to... Wow. Chyba bestyja nam się rozpadła. A jak to fajnie wygląda, patrzcie, i wszystkie... On był zrobiony z tych wszystkich krzeseł, ze stołków, z szafeczek tych, co były robione. Ty, Marcinek, wstawaj, mam nadzieję, że ty żyjesz. Jest, Dudek. Tak, znalazłem, znalazłem, tu leży, tu leży. Dobra, jest aktywistka. Marcinek, ty, obudź się. Dobra, żyje Marcinek, okej. No i krecik żyje, to dobrze, wszystko się skończyło. Bestyja została pokonana. No i super. Tak, moje uszanowanie. Dobrą robotę zrobiłeś. No ten już coś poszedł robić, dobra. A, czyli teraz zagramy ci za podziękowanie. Okej. <laughs> Skojarzyło mi się, słuchajcie, jak wtedy mieliśmy powtarzać na obrazie ruchy tego gościa. Oj, cała ekipa! Panowie Marcinki, pani Marcinkowa, koza, meduzy, burki, wszyscy! I nasz kryształek. O, fajnie. A jeszcze ten, wcześniej dojrzałam. No słonia, w ogóle jak koza z Marcinkiem tańczy. Dobra, my chyba możemy iść dalej. No, to małżeństwo Marcinkowe. Fajnie, dobra, zostawiamy ich z tą imprezą, niech oni tam się bawią. A my już chyba teraz faktycznie możemy wyjść stąd. Coś tu znalazł. A, tu jest takie przejście, dobra. O, krecik nasz, co tam?
Dzięki za ocalenie życia, dzięki. Aha, ty masz iść tędy, dobra, dzięki, ahoj. Pa, pa! A, Krecik na imprezę wraca, niech się bawi. Dobrze, a my już chyba tędy będziemy mogli dojść na samą górę. Bo z takich pamiętam, to chyba tutaj właśnie zaczynaliśmy. Tak, Dryboćkaj, Marcinek, Dryboćkaj. Mam nadzieję tylko, że aktywistka nigdy nie wpadnie na pomysł stworzenia drugiej bestyi. Tak, tam na górze impreza, patrzcie, całe to dziwne coś przeszliśmy. No. Może i trochę mi szkoda, że nie wszystkie obrazy odkryłam, ale mówię, gra na szczęście daje możliwość powrotu i nadrobienia tego, więc... No więc kiedyś to sobie zrobię. No, ciekawa jestem, czy Marcinek zamuruje sobie tą całą swoją dziurę, która tam była. O, patrzcie, Krecik chyba tutaj był i nam naprawił drabinę, bo ta drabina właśnie była złamana. Patrzcie, jeszcze nasza latarka. Tyle czasu i świeci. Dobra, tutaj mamy w miarę widno. A czy my? A teraz nie zobaczę. Zastanawia mnie, czy to pokrętło, tą pozytywkę zostawiliśmy na dole. Patrz, Marcinek, wygląda jak zostawiłeś. No nie, wzięliśmy ją z sobą. Dobra, niech stoi. Tak, zamknij to. Najlepiej by było, jakbyś to jeszcze zamurował. Chociaż kto tam wie, może ciebie przyjaciele ptaki zechcą kiedyś odwiedzić, co? Oj, piękny dzień nastał. Tak, pora odpocząć po dobrej robocie, nie? No i kochani, to byłoby na tyle. To było na tyle. W sumie prawie cały odcinek tą grę podsumowywałam, ale no fajnie. Muszę powiedzieć, że bardzo fajnie przedstawiona historia. Macie, tutaj nie było dialogów. Ja dla zbity robiłam dialogi między ptakami a Marcinkiem. Sama wypowiadałam się za Marcinka, ale no ciekawy patent. Też z tego, co jak czytałam o tej grze, to twórcy wcześniej robili gry typu point and click, a tutaj właśnie już całkiem inaczej, całkiem inny twór. No ja z reguły nie gram w point and click, a tutaj mi się naprawdę bardzo to podobało. Też co mi się tu strasznie podobało, zrobienie planszy, pokoi. Każdy pokój, wszystko praktycznie było inne. Wszystko to inaczej wyglądało, prawda?
O, Amanita, właśnie. Przez cały odcinek nie mogłam sobie przypomnieć, że to była Amanita. Poprzez noc osiągnięcie odblokowane. Dobrze, ja bym chciała jeszcze... Tak. Obrazy. Zobaczyć, ile ja obrazów pominęłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie wiem, czy... Właśnie, nie wiem, czy to liczyć jako obraz. Czekajcie, w to mogę wchodzić? Tak. Aha, czyli to jest zrobione. Dobra, ja już wiem, co to było. Ja tego nie chcę. To było strzelanie. Czyli tak, czyli to są zatrybione obrazy. Czyli tak, nie, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć obrazów tylko pominęłam? To nie tak dużo, muszę wam powiedzieć. Na to wychodzi. No. Spodziewałam się, że jest ich więcej. A jeszcze wam pokażę, jak fajnie się tutaj, patrzcie, wczytuję sceny. To jest 61. Aha, bo tutaj się wracało. A my dzisiaj zaczynaliśmy na 51, czyli tutaj. No i właśnie tylko trzeba mniej więcej będzie obczaić, na której scenie mógł być dany obraz przez nas nieodkryty. No to chyba na scenach nie jest zaznaczone, prawda? Ale jak się... Bo jeszcze chcę zobaczyć tak, obrazy. Jak nie mam tego obrazu. Ale to wystarczy, że będę mniej więcej wiedziała, gdzie był ten obraz i już sobie będziemy mogli go odszukać. Dobrze, kochani, ale myślę, że na tym naszą przygodę z Creaks zakończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za śledzenie serii i zapraszam na inne filmy na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.